Mamy już doświadczenia wielu lat funkcjonowania w Polsce ustawy o zamówieniach publicznych, doświadczenia dobre, ale i doświadczenia niedobre. Jest paradoksem, że Polska w ostatnich latach była największym rynkiem budowlanym w Europie. Ilość realizowanych inwestycji, w tym tych największych, infrastrukturalnych, drogowych, kolejowych, jednocześnie w połączeniu z informacją, że tutaj te inwestycje były realizowane, a z drugiej strony mamy upadki wielu polskich firm budowlanych, może zaskakiwać. Z czym to jest związane? Z tym, że praktyka stosowania ustawy o zamówieniach publicznych jest taka, że ponad 90% przetargów w zamówieniach publicznych, gdzie podmiotem zamawiającym jest instytucja publiczna, czyli instytucja państwowa, samorządowa, jest rozstrzygana wyłącznie, podkreślam, wyłącznie w oparciu o jedno kryterium najniższej ceny, niestety doprowadziło do takiej sytuacji. Brak takiej pogłębionej oceny możliwości finansowych podmiotów startujących w przetargu, brak definicji rażąco niskiej ceny, przy której wiemy, że cena zaoferowana nie jest w stanie za tą cenę wykonawca później wykonać tej inwestycji, chyba że tak naprawdę z góry zakłada, że na przykład nie zapłaci podwykonawcom albo zerwie po pewnym czasie kontrakt. To wszystko musi być uwzględnione w toku prac, które trwają w Sejmie nad nowelizacją ustawy o zamówieniach publicznych. My jako Najwyższa Izba Kontroli mówimy, naprawdę warto rozważyć wprowadzenie jako kryterium nie tylko najniższej ceny, ale najniższego kosztu. Analiza życia produktu, jego jakości, kosztów serwisowania, wszystkich elementów dodatkowych. To wszystko przecież musi być uwzględniane. W wielu krajach europejskich jest taki bardzo czytelny jeden ośrodek, który zajmuje się całością problematyki ustawy o zamówieniach publicznych, partnerstwa publiczno-prywatnego. Dzisiaj zwróćmy uwagę, jest pewnym paradoksem, kiedy jako przedstawiciel instytucji kontrolującej, naczelnego organu kontroli państwowej mówię, że chociaż przecież z punktu widzenia instytucji kontrolującej najłatwiej kontrolować, kiedy jedynym kryterium jest cena, ale już wiemy, do czego to doprowadziło. To także NIK, zabierając głos w tej dyskusji, mówi, że to nie może być jedyne kryterium, ale brakuje mi takiego jednego ośrodka w kraju. Tak jest w bardzo wielu państwach, szczególnie Europy Zachodniej, państw Unii Europejskiej, gdzie jest jeden ośrodek, który na bieżąco analizuje doświadczenia wynikające z praktyki działania ustawy o zamówieniach publicznych czy z potrzeby zmian legislacyjnych. My zatrzymaliśmy się troszkę na praktycznym etapie stosowania tej ustawy, na etapie, który w innych krajach był wiele lat wcześniej.